Siemaneczko, z tej strony Sniki, witam was w kolejnym odcinku z serii Moje Top. Tym razem wskażę moje top pięć ulubionych zaklęć Heroes pięć. Coś czuję, że wielu z was trafi, co się tutaj znajdzie. No i oczywiście dzięki za oddane głosy w ankiecie, tym razem demokracja wygrała. Jeżeli chcesz więcej tego ciekawego kontentu, zostaw suba oraz łapeczkę w górę. No to zaczynajmy. Zwycięzca raczej był oczywistością, lecz inne pozycje ciężkie do wybrania, w szczególności, że zaklęcia w Heroes pięć są zajebiste. Nie tylko animacje, ale i też użyteczne. Odrzuciłem grupowe zaklęcia. Skupiłem się na tych, co sprawiają mi największą frajdę i które polubiłem dość szybko. No to miejsce piąte. Chyba nie ma bardziej irytującego zaklęcia z magii światła dla przeciwnika i zarazem przyjemnego dla nas jak regeneracja. Rzucenie go na jednostki wysokopoziomowe, które mają wysoką inicjatywę, powoduje, że się leczą ogromnie. Tytan i Raksha na znamieniu i dodatkowo tajemna zbroja niszczy życie przeciwnikowi. Smok w Sylwanie z jednorogiem od światła. Rzucenie regeneracji jak się trafi na diabła to dopiero sztosik frajda. Żeby było trochę merytoryki, to wyjaśnię wam działanie tego zaklęcia. Wskazany oddział regeneruje siedemdziesiąt procent plus siła czarów razy pięć procent punktów życia przed swoją turą. To znaczy, mając dziesięć mocy regenerujemy sto dwadzieścia punktów życia, czyli mając dwieście H P leczymy się dwieście pięćdziesiąt w każdym ruchu oddziału. Od poziomu mistrzostwa magii zależy czas trwania od jednego, jednej tury bez do czterech na mistrzu. Rzucamy to zaklęcie za osiem punktów many. Miejsce czwarte to też raczej nie niespodzianka z powodu tego, że tutaj trafiłem na zaklęcie z magii mroku, które bardzo lubię grać na Infernie przy stanie nekropolii. A jest to wampiryzm, a czemuż on? Odpowiedź nie jest trudna, wyssanie życia wrogów sprawia przyjemność i robi robotę. Powoduje ogromny problem przeciwnika, który musi szybko pozbyć się tego oddziału. Do tego nie jest drogie, a potrafi ściągnąć oślepienie i inne negatywne efekty, które mamy na sobie z powodu tego, że stajemy się nieumarli. Pamiętacie te taktyki, duszki na wampiryzmie, czy Rakshasa, czy diabeł? Ech, sprawia to przyjemność. Jak on działa? Wskazana sojusznicza jednostka otrzymuje atrybuty i zdolność wyssania życia, tak jakby była po prostu wampirem, czyli waszym ulubionym wampirem. Na poziomie mistrza mroku wskrzeszamy się pięćdziesiąt procent plus moc razy dwa procent od zadanych obrażeń przeciwnikowi. To znaczy, to znaczy, Mając dziesięć mocy, wskrzesimy się o siedemdziesiąt procent od obrażeń zadanych. Dajmy na to, zadamy trzysta obrażeń, to do nas trafi z powrotem dwieście dziesięć punktów życia i tyle jesteśmy twardsi, silniejsi i mamy więcej oczywiście punktów życia. Czas trwania zależny jest od mocy bohatera, a koszt many to tylko dziesięć. Pierwsze miejsce na podium to zaklęcie, które spowodowało, że pokochałem animację w tej grze. Jest to zaklęcie z magii zniszczenia. Trafiła tutaj implozja. Czemu? Głównie za siłę tego zaklęcia, jak ono wygląda, jak fajnie widzieć deszcz implozji na impregnowanej strzale. Poczuć siłę tego zaklęcia, no i oczywiście przecież jest to najpotężniejsze zaklęcie w tej grze, zadawane wprost obrażenia danemu oddziałowi. Do tego bierzecie trzewiki i niech Bóg chroni wrogie oddziały. Uwielbiam na nie patrzeć, no uwielbiam. A jak ono działa? Zadaje poważne obrażenia ziemi wskazanej jednostce wroga. Na mistrzu magii zniszczenia zadamy czterdzieści obrażeń plus czterdzieści razy siła czarów. To znaczy, mając to nasze dziesięć siły czarów, zadamy czterysta czterdzieści obrażeń za osiemnaście punktów many. Czas na dwa najlepsze miejsca. Miejsce drugie. A niech mnie to. Czas na moje dwa najbardziej ukochane zaklęcia. Dałbym im ex aequo pierwsze miejsce, ale w tej serii nie można. Na drugim miejscu znalazł się kryształ. Ten kryształ z meczu trzecie miejsce z Wojradem. Ten kryształ, gdzie samobójstwo popełnił mag. Ten kryształ, który ma chore obrażenia. Ten kryształ, którego nie obchodzi zmniejszenie obrażeń magii przez wroga. Ten kryształ, który blokuje strzelców i się nad nimi znęca. Ten kryształ, tak, ten. Wiecie, że go uwielbiam, a czemu? Czy jest taki silny? Według mnie jak najbardziej, a do tego jest bardzo ciekawą opcją taktyczną w bitwie. Nawet nie mając magii przywołania, bo jest on drugopoziomowym spelem. Lecz jeżeli chcemy zadać obrażenia na full magii przywołania plus krwawej ziemi, gdy siła efektywna czarów zwiększa się o cztery, to mamy aż sto plus dwadzieścia razy siła czarów obrażeń. Czyli dając nasze dzisiejsze dziesięć mocy plus cztery mocy z umiejki, to zadamy trzysta osiemdziesiąt obrażeń za zaledwie osiem punktów many. I możemy zrobić to nawet tak, by zadać te obrażenia trzem jednostkom, bo one bije każdego jedno pole od niego. Czyż to czasem nie jest za silne?
No i zwycięzca, oj zwycięzca. Ognista pułapka, czar, który powoduje, że pole bitwy może stać się wielką zaminowaną strefą wojenną. Znacie tę taktykę na znamieniu na Akademii, na pewno znacie. Każdy to widział przecież nie raz. Dobrze, że to nie odcinek o najsilniejszych czarach i najbardziej użytecznych, ale może taki kiedyś się pojawi. Bo raczej tam pułapka pierwszego miejsca by nie miała, byłaby gdzieś w czołówce. Ale natomiast potrafi zrobić z dupy garaż przeciwnikowi. Mądre jej używanie spowoduje, że przeciwnik nie będzie wiedział, gdzie się ruszać i co robić, a też pułapka zadaje sporo obrażenia. Mając dziesięć mocy plus cztery mocy z umiejki i maksymalną magię przywołania, to jedna pułapka zada pięćdziesiąt plus dziesięć razy siła czarów obrażeń, a to będzie sto dziewięćdziesiąt obrażeń, a rzucamy ich osiem, więc jesteśmy w stanie zadać za osiem punktów many obrażenia na poziomie tysiąc pięćset dwadzieścia. Widzicie, że to ma jebnięcie? Czyż to nie jest fakt? Ten odcineczek wyszedł trochę dłuższy, ale chciałem wam też pokazać działanie tych czarów i trochę wiedzy wam wpadnie do główki. Dzięki za oglądanie i za reakcję pod tym filmikiem. Dajcie znać, jakie wy czary kochacie najbardziej. Dzięki wam i do zobaczenia.